Ten połóż może tutaj. Gdzieś. Nie, tutaj. Tutaj.
Przemka, jakie małe dzieci stoją tutaj pod kościółkiem. Co one robią?
To moja sąsiadka Karolinka, czemu ona nie jest w szkole?
Niemożliwe. Przy zniczach? Sprzedają znicze?
No właśnie, sprzedają znicz zamiast być w szkole.
Dzień dobry. Dzień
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 dobry.
dobry.
dobry. Co wy tutaj robicie, dziewczynki? Czemu nie w szkole?
Proszę panią, my jesteśmy ze szkolnego koła Caritas.
Witam bardzo serdecznie w parafii z sercem. Z sercem kojarzy się dzwon, dlatego teraz przy właśnie pomocy tego nowoczesnego pilota włączę dzwon. Proszę, tak pięknie bije. Ale jest serce, które bije naprawdę piękniej i mocniej w tej parafii. Serdecznie zapraszam Was wszystkich do Sieprawia.
Podkrakowska gmina Siepraw, rozciągająca się na Pogórzu Wielickim, liczy niespełna 8 tysięcy mieszkańców. Pierwsze wzmianki o Sieprawiu pochodzą z XIV wieku. To właśnie tu zaczyna się historia błogosławionej Anieli Salawy, mistyczki i patronki nieuleczalnie chorych. Aniela Salawa pochodziła z biednej rodziny. Urodziła się w 1881 roku. Swoje życie poświęciła pomagając innym. Jej postawa wciąż inspiruje mieszkańców Sieprawia, którzy nie tylko wyznają jej kult, ale także angażują się w pracę charytatywną. Tak jak młodzież Sieprawskiego Gimnazjum, która wspiera pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Kluzeka w Krakowie.
Teraz tak mówi Pan, który cię stworzył, Jakubie, który cię ukształtował. Izraelu, nie bój się, bo ja cię wypłodziłem, nazwałem cię swoim imieniem, moim jesteś. Teraz tak mówi Pan, który cię stworzył, Jakubie, który cię ukształtował. Izraelu, nie
Gimnazjum od 5 lat współpracuje z Domem Pomocy Społecznej przy ulicy Kluzeka w Krakowie, chociaż tak naprawdę współpraca trwa dłużej. Od 5 lat wozimy tam uczniów, od 5 lat oni co tydzień są przyjmowani naprawdę z radością przez starszych ludzi mieszkających w Domu Pomocy. A cały pomysł wziął się stąd, że kiedy powstawały gimnazja, chodziło o to, żeby nie tylko zaproponować formę nauki. Wiadomo, szkoła jest po to, żeby uczyć, ale szkoła jest także po to, żeby wychowywać. Wychowywanie młodego człowieka na etapie dorastania jest bardzo trudne. Trzeba mu zaproponować takie wartości, które są prawdziwe i które są uniwersalne i które chwycą, to znaczy będą się młodemu człowiekowi podobać. No i okazało się, że w naszej szkole takim pomysłem był wolontariat, ponieważ dawał szansę nawet takim uczniom, którzy w nauce może nie byli najlepsi, może czasem gdzieś rozrabiali na korytarzach, ale w pomaganiu innym mieli swoje 5 minut i mogli osiągnąć sukces.
Do DPS-u jeżdżę od 2 miesięcy. Jeżdżę tam dlatego, żeby pomagać starszym osobom i po prostu lubię pomagać. Jest taki pan Andrzejek, on tam ma około 64 lat. No i bardzo jest troszkę niepełnosprawny, ale bardzo go lubię. Jest chory, ale nie daje po sobie tego poznać. I to mi się bardzo podoba w nim.
Nasze pierwsze założenie wyjazdów do DPS-u było takie, że to my mamy im pomagać, że to my mamy pomagać starszym ludziom, a teraz jakie wyszło, że to oni nam pomagają, a nie tak naprawdę my im.
Niektórzy ludzie tam w DPS-ie przeżyli bardzo dużo i naprawdę nie chciałabym, żeby kiedyś spotkało mnie to, ale niektórzy naprawdę w życiu mają fajne historie. Oni tam nie przejmują się tymi problemami, które ludzie mają na co dzień, tylko mają dużo cięższe. I niektórych spotyka choroba, niektórzy po prostu mogą sobie z tym nie radzić, ale próbują sobie dawać radę na tyle, ile mogą, na tyle, ile pozwala im psychika.
Aniołki wierzyłem na serio, jak człowiek dobrego tonu, wieści salonu na wylot znam. A serca pożytek niewielki, wiem, mam w zapasie karmelki dla dam.
Myślę, że to, że akurat Siepraw i młodzież z Sieprawia jeździ do Domu Pomocy, też nie jest przypadkowe. Mamy pośród siebie, można tak powiedzieć, chyba swoją rodaczkę sieprawiankę Anielę Salawę, która między innymi zajmowała się chorymi, sama była bardzo chora i rozumiała przez to chorych terminalnie. Czyli można powiedzieć, że jest to taki duch Anieli Salawy w tym wszystkim, że to jest taka praktyczna lekcja, którą nam daje Aniela Salawa, a którą my przekazujemy naszym uczniom, czyli w ten sposób następuje takie, powiedziałabym, przekazywanie z pokolenia na pokolenie tego charyzmatu i tego ducha służby, ducha pomocy tym, którzy są słabsi, co wcale nie znaczy, że są gorsi.
Taki kontakt, że proszę pani, nawet a z mamą to, a ja doradzam, tak po prostu jestem jak babcią dla nich. Wie pani, że ja ich bardzo kocham.
Taki Kamil, to on, proszę pani, na cukiernika. To ma chwilę czasu, to choćby tu to przyszedł. To przyjdzie, to porozmawia. Nad morzem był i potrafił mi tamten widoczek maleńki z muszelkami. Byłem z mamusią. On się tak kontaktuje ze mną jakby w rodzinie.
Młodzież daje nam swój entuzjazm, swoje też piękno, swoją taką czasami brak roztropności. I to wszystko taki ich, taka świeżość, taki ich ruch, też nawet czasami nieporadność, nie? Jest taką okazją do tego, że nasi państwo, mówię o tych sprawniejszych osobach, też mają możliwość jakby podzielenia się sobą. No bo jakoś tam reagują, przyjmują, uśmiechają się, czasami właśnie uczą.
No i dziękujemy Ci za spotkanie małemu apostołkowi. Ja tam już słyszę oddali grupę dużego apostołka. I ja myślę, że w przyszłości będziecie tak samo jak oni mogli wstąpić do grupy apostolskiej. Widzimy się za tydzień.
Księże prałacie, ale wspaniała młodzież w Sieprawiu. To rzadko spotykany chyba przypadek, że młodzież tak się poświęca i z daleka jeździ do starszych osób, daje swoje serce, żeby im pomagać. Coś wspaniałego, skąd to się wzięło?
Proszę pana, nasza młodzież ma autorytety, a więc dom, rodzina, również wielka pochwała dla nauczycieli, wychowawców, którzy dają serce naszej młodzieży.
Właśnie, ale myślę, że chyba także jest i historia, skoro mamy tutaj takie księgi dawne, z którego roku to jest?
Z roku 1622.
I to są właśnie, księże prałacie, te korzenie, prawda?
A tu właśnie
To jest odpowiedź, prawda, na to nasze pytanie, skąd ta młodzież?
i w tych właśnie księgach jest też właśnie ta nasza bohaterka święta, która jest autorytetem szczególnym dla naszej młodzieży.
Właśnie. Czyli już wiemy, skąd w Sieprawiu wspaniała młodzież, a teraz zobaczmy, co w Sieprawiu się dzieje i jak wygląda praca duszpasterska.
Parafia w Sieprawiu istnieje od XIII wieku. Pierwszy kościół murowany pod wezwaniem świętego Michała Archanioła stanął tu 3 wieki później i dotrwał w niezmienionym kształcie do połowy XX wieku, kiedy spłonął. Ocalała jedynie XVII-wieczna kamienna chrzcielnica. To w niej ochrzczono niegdyś Anielę Salawę. W latach 60. XX wieku wybudowano obok nowy kościół, do którego po beatyfikacji trafiły relikwie błogosławionej. Kamień węgielny pod przyszłe sanktuarium wmurował ówczesny biskup Karol Wojtyła. Do kościoła przybywają pielgrzymi z całego świata, gdzie w kaplicy błogosławionej Anieli modlą się o jej wstawiennictwo.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O, za chwilę kuranty. Słowa tej melodii są następujące. Anielo Salawo, siostro nasza droga, wstawiaj się za nami tam przed tronem Boga, siostro nasza droga. Błogosławiona Aniela Salawa jest u nas czczona przede wszystkim jako patronka nieuleczalnie chorych.
Kult błogosławionej Anieli Salawy ma odzwierciedlenie niesamowite, nie tylko tutaj w ramach naszej parafii, diecezji, ale również sięga całego świata. Trzeba tutaj wspomnieć też licznych pielgrzymów, którzy przybywają do tego sanktuarium, aby tutaj oddać jej cześć, modlić się za jej wstawiennictwem. Wierni parafianie bardzo liczą na wstawiennictwo błogosławionej Anieli Salawy. Dowodami tego są przeliczne prośby, dziękczynienia zanoszone za jej wstawiennictwem, jak również przeliczne wota, które zostawiają jako podziękę za wysłuchanie konkretnej prośby.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Urodziła się tutaj, na wsi podkrakowskiej, w 1881 roku, koniec XIX wieku. Wykonywała w swoim życiu najcięższe prace, takie prace, które dzisiaj, no myślę, że chyba nikt by się nie wziął tak naprawdę. Potrafiła przeprowadzić rodzinę, u której mieszkała sama. To znaczy zamówiła wóz, z drugiego piętra potrafiła znosić sama rzeczy, załadować na ten wóz i przewieźć pod inny adres. Żyła tylko 41 lat. Jej życie skończyło się w bólu i cierpieniu. Była opuszczona.
Ale mimo tego potrafiła też znieść ten ciężar, znieść ciężar choroby, poradzić sobie z nim, nawet do ostatnich chwil nie tracąc dobrego humoru, nie tracąc tego spojrzenia, że jej się nic nie dzieje, że to inni potrzebują pomocy.
Nie opuszczaj nas, Anielci Salawo, bądź z nami.
Ciocia Stefania Kowalczyk jest najstarszą kobietą w Małopolsce. Ma w tej chwili 106 lat, mieszka w Łyczance, w parafii Siepraw. Ciocia też zawsze to podkreślała, że Aniela Salawa to jest właśnie taka osoba, do której można mieć zaufanie i wierzyć, że ona pomoże dużo w życiu.
Taka biedna dziewczyna została błogosławioną. To wiem, że miała ciężkie życie. Modlę się za to, żeby, no jak mogę, to tak się modlę, żeby... A czy mi tam Pan Bóg wysłuchuje, to też nie wiem.
Ogólnie tak ludzie mówią, nieraz wypadek był kiedyś u nas we wsi, to tak właśnie mówili, że modlili się i od razu się człowiek dźwignął z tej drogi, bo ta moc była jednak taka.
Proszę, żeby mi wyprosiła rozum do śmierci i oczy do śmierci, bo nie widzę też dobrze. Jak jest słońce, to ten czas czytam, a jak już słońca nie ma, to nie mogę czytać. No to było takie rzeczy swoje najwięcej też proszę. No i za dziećmi ją proszę, za córkami, żeby się, jak jest niewierzący, jak mało chodzi do kościoła, to żeby się poprawił. No tak, tak, zawsze i tak wszystko opowiadam, co mogę.
Można powiedzieć, że duchowość Anieli Salawy przenika całą naszą społeczność. Ona wychodzi poza mury kościoła, poza mury tego sanktuarium.
Wyrozumiała dla drugich.
Módl się za nami.
Odpowiedzialna za współpracownice i przyjaciółki.
Módl się za nami.
Cierpliwie znosząca utrudzenia służbą.
Módl się za nami.
Służąca Bogu
O niezwykłości sieprawskiej parafii na skalę światową świadczy tradycja przekazywania sobie przez mieszkańców relikwii błogosławionej.
w kościele. Głęboko zjednoczona z Bogiem.
Módl się za nami.
Każda z rodzin przez dobę modli się, wypraszając łaski, a później uroczyście przekazuje relikwie sąsiadom.
Anielo Salawo, siostro nasza droga, wstawiaj się za nami tam przed tronem.
Przyszliśmy po relikwie, dobry wieczór, po relikwie Anieli Salawy.
Ja myślę, że tutaj mieszkańcy Sieprawia przede wszystkim odczuwają jej pomoc. To widać szczególnie na nowennie, gdzie mieszkańcy proszą o sprawy naprawdę osobiste, ufając, że dzięki jej wstawiennictwu, wstawiennictwu krajanki, współmieszkanki tutejszej, że to zostanie zapewnione.
Podziękujemy, dobranoc.
Życzymy wszystkiego dobrego.
Wam też wszystkiego dobrego, do miłego. Chodźcie dzieci. I my również dobranoc. Poczekaj, Piotrusiu, powolutku.
Dobrze.
Chodźmy.
Nasza parafia w Siepraw w roku 2000 obchodziła 700-lecie istnienia. To jest jedna z najstarszych parafii. Natomiast parafia ta jest pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Natomiast od roku 2004 ta parafialna świątynia została erygowana do godności Sanktuarium Błogosławionej Anieli Salawy. Błogosławiona Anielo, naucz nas być wolnymi. Służąca mistyczka, wsławiona heroiczną postawą wobec rannych żołnierzy w czasie I wojny światowej, uczy nas być wolnymi. Jej sanktuarium jest miejscem kształtowania postaw patriotycznych. Jej sanktuarium jest miejscem modlitwy za ojczyznę.
Mamy ustalić pieśni na naszą uroczystość. Słucham propozycji na ofiarowanie.
Pobłogosławię do drogi, nie?
Drogi.
Na wyjście.
To różnie może być zrozumiałe, ale wiadomo, Jezu drogi, pobłogosław.
Mhm.
No to dziękuję, zapraszam Was na kawę teraz, na szterkę espresso.
A dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Księże prałacie, drodzy księża, bardzo dziękujemy za ten wspaniały czas u błogosławionej Anieli Salawy, ale nade wszystko dziękujemy wam, że pokazaliście, że macie wielkie parafialne serce. Bardzo dziękuję.
My również dziękujemy za odwiedziny.
Dziękuję, szczęść Boże, do zobaczenia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże. Wzajemnie.
Szczęść Boże.